Ja się w pracę misiaczka nie wtrącam. W ogóle. On ma tam tyle stresów, a ja nie lubię stresujących sytuacji. Ja stresu unikam, ale nie ukrywam, że ostatnio się trochę zestresowałam tą jego pracą. On jest tak dociążony, mi jest go tak szkoda. Wyobrażacie sobie sytuację, że sobie leżymy już w łóżku, prawda? Prawie idziemy spać. 23 godzina, środa, 23 godzina, dzwoni telefon, jego asystentka dzwoni. O 23, ja mówię, misiaczku, o 23. A on mówi, no co mam zrobić, jak dzwoni? Ja mówię, no nic, no odbierz. Na pewno coś się stało, jakaś burza w gaciach na pewno wystąpiła. No i mi się odbiera, no i miałam rację. Mówi, że musi wyskoczyć, bo musi burzę mózgu z asystentką zrobić. No mówiłam, no burza, burza, ja mówię o 23. A on mówi, no praca wzywa, kochanie. Pieniądze chcesz wydawać, no a ktoś musi je zarabiać. Ja mówię, misiaczku, no masz rację, no to idź. Wiecie, no ja sobie tak myślę, no przecież burza nie wybiera. Ani godziny, ani dnia, ani nic. Taka bezbarwna ta szminka, taka biała. A może to do zębów jest, do wybielania zębów. Chanel szminka do wybielania zębów. Mówię tylko do niego, kochanie, tylko weź parasol. On mówi, po co mi parasol? Ja mówię, no słuchaj, no jak jest burza, to żebyś nie zmógł. I kochanie, myszko ty moja, ty zawsze o mnie tak myślisz, ty jesteś taka przewidująca. Ja mówię, no kochanie, no po prostu, no ja w kościach cię czuję. No w kościach, normalnie cię czuję w kościach. No ale dobra, słuchajcie, poszedł. Nie było go do 4:00 nad ranem. Wraca. Ja oczywiście obudziłam się. No wiecie, jak mąż do domu wraca, to jakiś taki radar mam. Ja od razu się budzę. Jestem taką żoną, że ja od razu się budzę, jak tylko mąż do domu wraca. No i mówię, kochanie, wróciłeś już? On mówi, że tak. Mówi, ja już naprawdę zaczęłam się, misiu, martwić, gdzie ty jesteś. On mówi, niepotrzebnie, zupełnie niepotrzebnie. Mówi, wszystko jest pod kontrolą. Mówię, no to się cieszę. A co ty taki zadowolony jesteś? A on do mnie mówi, że po tylu godzinach dochodzenia w końcu im się udało. Ja mówię, no to cudownie. Mówię, cudownie. Jak dobrze, że ty masz tą swoją asystentkę. Popatrz, od razu tak łatwiej ci jakoś w tej pracy dojść do różnych sensów. On mówi, no tak. Mówi, tak głęboko weszliśmy w temat, tak głęboko się w tym zatopiliśmy, że po prostu, no, dochodzili do wszystkiego raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Mówi, całą noc dochodzili. Ja mówię, misiu, cudownie. Jak ja się cieszę, same sukcesy w tej pracy osiągasz. Tylko wiecie, jedna rzecz mnie dziwi, bo jak wrócił, nie? Całe plecy miał podrapane.
Ja mówię, misiu, co ci się stało na plecach? A on mówi, że ta asystentka przyszła z kotem. Ja mówię, na burzę mózgów z kotem i kot cię tak podrapał? I on mówi, że no tak, no nie uwierzysz. Ja mówię, no nie wierzę. Kot cię podrapał, plecy podrapane, koszula nieruszona, powinna być podarta. A on do mnie mówi, no mówiłem, że nie uwierzysz. Ja tak sobie myślę, no mówiłeś, że nie uwierzę. Skąd ty wiedziałeś, że ja nie uwierzę? No on mówi, no bo z tobą to tak zawsze. Jak ja ci mówię, jaka jest sytuacja, to ty mi nie wierzysz. Ja mówię, no przepraszam cię, misiu, no następnym razem ci uwierzę. Od razu ci uwierzę. Ja mówię, no i możemy już przestać rozmawiać? Ja mówię, wiesz co? Faktycznie ty jesteś bardzo zmęczony, może ty już pójdziesz spać. A on mówi, no widzisz, ty jesteś taka mądra, taka domyślna, taka jesteś kochana dla mnie. Widzicie, mój misiaczek tyle komplementów mi zawsze daje, że to... Ja jestem taka przy nim mądra. On jest taki naprawdę czuły i kochany. Ta asystentka to ma bardzo dużo szczęścia, że z nim pracuje, bo on jest taki, wiecie, naprawdę doceniający, doceniający.